Sponsorem programu jest Galeria Tarnowia.
Szanowni Państwo, to jest telewizja Starnowa, program Dudzik lokalnie. Dzisiaj mam gościa, który zna się z wszystkimi samorządowcami, co najmniej w regionie tarnowskim, w województwie tarnowskim, ale również koleguje się z tymi, którzy rządzą w Małopolsce. Ma wielu znajomych w Sejmie, powiedziałbym nawet niektórzy pełnili funkcje ministerialne albo pełnią i jest wielbicielem jednej posłanki z Lewicy. <laughs> Drodzy Państwo, mieliście już okazję widzieć w moim programie Mirka Kowalskiego. Mirek, cześć.
Dzień dobry, witam Państwa, witam Ciebie.
Słuchaj, <laughs> Mirek, o tą z Lewicy to cię zapytam. Ja wiem, że podobają ci się kobiety.
Ja myślałem, że od tego rozpoczniemy.
Nie, idźmy tak po kolei. Zacznijmy od tego poziomu piramidy podstawowego, czyli naszego regionu. Ja wiem, że jesteśmy po wczasach, ale masz gustowną koszulkę, taką letnią, w związku z tym nasunęło mnie się pierwsze takie pytanie. Mirek, gdybyś się wybierał na Malediwy, to gdzie byś pojechał? Do Jaworzna czy do Szerzyn?
Zdecydowanie do Szerzyn. I to nie dlatego, że to miejscowość blisko Tarnowa, ale rzeczywiście ta infrastruktura, która została stworzona przez tamtejsze władze samorządowe dzięki dotacji rządowej z Polskiego Ładu, wygląda naprawdę imponująco.
No patrz.
Ja pamiętam, że od lat się zresztą mówiło o tym, że w Wierzchosławicach na Dwudniakach powstanie jakiś ośrodek, w Radłowie na Niwce miało coś powstać i w zasadzie kończy się po Jezierze Tarnowskie, tak pan marszałek, pan profesor doktor habilitowany Stanisław Sorys był twórcą tej idei i niewiele, żeby nie powiedzieć, nic z tego nie wyszło.
Po Jezierze Tarnowskie miały powstać, tak? Mhm.
Natomiast w Szerzynach władze samorządowe wymyśliły sobie wybudowanie takiego małego ośrodka rekreacyjno-wypoczynkowego. Zrobiły to. Ośrodek naprawdę wygląda imponująco. Ja mam takie przekonanie, czy wiarę, pewność w to, że za rok o tej porze, no nie o tej porze, na wiosnę przyszłego roku, jak to wszystko się zazieleni, to będzie rzeczywiście fantastyczne miejsce do wypoczynku, nie tylko dla miejscowych, dla mieszkańców Szerzyn i okolicznych gmin, ale także dla tych, którzy zechcą przyjechać do Szerzyn, zarówno od Tarnowa, jak i od Dębicy czy Jasła, bo Szerzyny są tak trochę posadowione między czterema miastami, czyli między Tarnowem, Jasłem, Dębicą, a jeszcze w dodatku Gorlicami.
No w ogóle na pograniczu Podkarpacia przecież przyszły do nas relatywnie niedawno, bo wcześniej były w Podkarpaciu. I myśli sobie tak, bo byłeś w Jaworznie też na tych Malediwach, nie?
Tak, byłem. Rzeczywiście te Malediwy w okolicach Jaworzna wyglądają bajecznie. Tam woda jest świetna, bo tam jest kwestia właśnie podłoża, która nadaje im tej wodzie taki błękitny kolor, ale naprawdę warto wybrać się, tak, tak.
No ale to tam przy jednym zbiorniku sobie pochodzić i tyle, bo tam gdzie indziej to są, tak,
Warto wybrać się do Szerzyn, tym bardziej, że akurat okolice Szerzyn, sama miejscowość Szerzyna, ale także okoliczne miejscowości są bardzo urocze. Tam jest fantastyczna droga, jak się jedzie z Tarnowa w kierunku Szerzyn przez Swoszowo. U góry, poniżej tego lasu, jak się wyjeżdża z lasu, no jak człowiek zatrzyma się samochodem, to widać całą panoramę tego obniżenia jasielskiego, wzniesienia Beskidu Niskiego, Pogórze Dynowskie, tak.
Pogórze Dynowskie, tak?
No naprawdę fantastyczne miejsce do tego, żeby...
Mirek, ty zrobiłeś jakiś patent przewodnika albo coś, to nie idź w tą stronę, bo wiesz, bo tak czas mija i po wyborach samorządowych to tak pół roku już szybko minęło sobie, no.
Nie, nie zrobiłem patentu.
Co prawda w sejmiku to dłużej trwało, bo tam się dobierali dość długo.
Mhm.
Gdybyś miał ocenić ten czas ze szczególnym uwzględnieniem tych nowych wójtów, burmistrzów, bo trochę ich się pojawiło.
No pojawiło się dużo, generalnie rzecz biorąc, nowych wójtów i burmistrzów, szczególnie na terenie powiatu brzeskiego i bocheńskiego, w nieco mniejszym wydaniu na terenie powiatu tarnowskiego, aczkolwiek same okolice Tarnowa na północ od Tarnowa, no przez zmiany w Radłowie, w Wierzchosławicach czy w gminie Żabno, prawda, czyli w trzech dużych, w Ciężkowicach, w Gromniku.
W Ciężkowicach, w Gromniku.
Tak, no jest tych zmian sporo. W powiecie brzeskim na 7 gmin, w 4 gminach są nowi włodarze. Trudno w tej chwili jeszcze mówić o jakichś ich sukcesach czy porażkach, bo większość z nich przygotowywuje się tak na dobrą sprawę do zaprojektowania budżetu na rok 2025, no bo oni weszli do urzędu w połowie maja, na początku maja generalnie rzecz biorąc, więc nie bardzo mają możliwość jakichś tam dokonania większych przesunięć. Ja myślę, że większość z nich, czy prawie wszyscy, to są osoby, które powinny odnieść sukces w jakiejś perspektywie. Nie sądzę, że to potrwa dłużej niż rok, dwa, żeby się wdrożyli, no bo ja jestem daleki od tej tezy, teorii, że zwłaszcza starzy wójtowie, burmistrzowie nieraz mówili w ten sposób, że pierwszą kadencję się uczyłem. No jak się uczyłeś całą kadencję, to wcale nie jesteś dobrym uczniem. Ja nie mówię o tym, że w ciągu tygodnia, miesiąca, dwóch wejdziesz w procedury gminne, no ale po pół roku, po roku to już trzeba normalnie funkcjonować i działać, no bo tak to jest cała stracona kadencja, więc
Mhm. No a gdybyś tak miał wymienić tych, którzy ci tak najbardziej zaimponowali, wiesz?
Wiesz co, na pewno bardzo imponują mi nowy chociażby wójt gminy Iwkowa.
Mhm.
Myślę, że dobrze sobie radzi nowy burmistrz Czchowa, pan Krzysztof Szot. No, myślę, że nie ma też problemu. No, dwie nasze panie na południu powiatu tarnowskiego, czyli pani Małgosia Kras, jak i pani Jowita Jurkiewicz w Drąg w Ciężkowicach, też sobie świetnie radzą, bo nie zjawiła się
Drąg, tak? Chciałem ci powiedzieć, że mam do niej pretensje, do pani burmistrz Ciężkowic. Ja rozumiem, ja wiem, jak wyglądam, ale usiłuję się z nią umawiać, a ona mnie te moje, wiesz, awanse odrzuca. Umawiać się do programu, do telewizji tutaj.
Co, jak będę ją widział w niedalekiej przyszłości, to powiem, że czekasz na nią.
Przekaż jej.
Na pewno warto zaprosić panią Małgosię Kras do programu, panią wójt Gromnika.
Straciłem nadzieję. <laughs> Mhm.
Ma całkiem inne spojrzenie na gminę niż wieloletni włodarz tej gminy Bogdan Stasz.
No Cezar Gromnika, no.
Cezar Gromnika, <laughs> tak, Gromnika, przepraszam.
Gromnika.
Myślę, że z pożytkiem dla Gromnika ta zmiana będzie taką twórczą kontynuacją.
Nie będzie cię Boguś Stasz nie polubi cię za tą wypowiedź.
To nie w tych kategoriach, bo Bogdan swoje piętno na historii, na rozwoju Gromnika odcisnął i to wcale nie jest takie złe piętno.
<laughs>
Natomiast przychodzi taki moment zmęczenia materiału, przychodzi taki moment, w którym wypalają się pomysły i potrzebna jest nowa krew. I w gruncie rzeczy to się stało w Gromniku.
Mhm.
Niektórzy twierdzili, czy twierdzą, że ta dwukadencyjność, która za rządów PiS-u została wprowadzona, to jest dobre rozwiązanie. Ja uważam, że nie. Te wybory pokazały, że nawet
To znaczy, wiesz, tego już nie będzie.
wójtowie, burmistrzowie, którzy rządzili 20-30 lat,
Tego już nie będzie, to już wiadomo było, wróbelki ćwierkały, że niezależnie od tego, jaka będzie koalicja, to zniosą tą dwukadencyjność.
oby, bo uważam, że to nie jest wcale dobry pomysł, dlatego że jak ktoś jest sprawnym burmistrzem, wójtem, to dlaczego mamy mu przeszkadzać i ucinać, powiedzmy, pomysł na rozwój gminy po 10 latach, a jeżeli jest złym, to naprawdę jest taki jeden dzień w ciągu pięcioletniej kadencji, w którym przeciętny Franek Kurdybanek z Koziej Wólki ma przewagę nad każdym politykiem, bo może na niego zagłosować lub nie.
No, nie będzie, nie będzie. No oczywiście. No oczywiście, bo jest władzą. Istota. Pogadamy o tym, jak wprowadzą ustawę znoszącą tą dwukadencyjność, ale już mówiłeś o tych młodych, natomiast młodym włodarzem jest włodarz Tarnowa, pan prezydent Jakub Kwaśny.
Ja specjalnie pominąłem Tarnów, bo tak sądziłem, że zapytasz o pana prezydenta Jakuba Kwaśnego.
Tak?
Ja kibicuję panu prezydentowi. Kibicuję prezydentowi dlatego, że no, od dynamiki rozwoju miasta zależy również dynamika rozwoju regionu. Na pewno bardzo pozytywnym aspektem jego rządów jest to, że bardzo poprawnie mu się układają relacje z samorządem powiatu tarnowskiego, prawda?
Mhm.
To widać po licznych spotkaniach. I mam nadzieję, że ten Tarnów będzie się rozwijał. Tarnów jest w bardzo trudnej sytuacji finansowej. Ma ogromne zadłużenie. To zadłużenie narastało poprzez działania wcześniejszych prezydentów, brak pomysłu przede wszystkim prezydenta Ciepieli na to, by uzdrowić nie tylko finanse miasta Tarnowa, ale także by zadbać o potencjalnych inwestorów, czyli zadbać o to, by ten zasób finansowy miasta był większy. Mam nadzieję, że panu prezydentowi Kubie Kwaśnemu się to uda. Tego życzę zarówno panu prezydentowi, jak i mieszkańcom naszego miasta.
Miód na serce. Pan prezydent obiecał przyjechać do nas, jesteśmy umówieni na rozmowę, ale jak wiesz, prezydent wywodzi się z nurtu lewicowego. Ty, konserwatysta, cieszysz się, że z powiatem tarnowskim konserwatywnym ma dobre relacje. Niektórzy w Tarnowie mówią, że lepiej dogaduje się z grupą radnych pisowskich niż Koalicji Obywatelskiej. Mirek, co się z tobą stało? Ty zaczynasz lubić lewicę. Ty zaczynasz wzdychać do jednej z posłanek, a nawet niektórzy mówią dwóch z lewicy.
Nie, nie, nie. <laughs> To czy nie, mnie akurat jedna z posłanek Lewicy zaimponowała tym, że na szali własnej przynależności, być może nawet miejsca na liście <clears throat> poselskiej, zdecydowała się wspólnie z politykami Prawa i Sprawiedliwości bronić koncepcji budowy Centralnego Portu Komunikacyjnego.
Mirek.
Budowa CPK przez wielu obśmiewana jest wielką szansą rozwojową dla Polski. Nie wiem, czy wiesz, że Polska ma mniej więcej 8% ludności Unii Europejskiej i obsługuje 1% ruchu cargo tego samolotowego. Niemcy mają około 17-18% ludności Unii Europejskiej i obsługują 25% ruchu cargo lotniczego. Cła z towarów importowanych spoza Unii płaci się na terenie tego kraju, w którym
To cło wjeżdża. U nas w Małaszewiczach, nie?
to cło wjeżdża, prawda? W związku z tym to jest ogromna szansa na reperowanie budżetu. Doskonale zdają sobie z tego Niemcy, stąd największym portem lotniczym typu cargo jest port we Frankfurcie nad Menem. Doskonale zdają sobie z tego sprawę Holendrzy, bo największe porty obsługujące ten ruch cargo to jest właśnie Amsterdam, Rotterdam, no i niemiecki Hamburg. No my też musimy z tego uszczknąć jak najwięcej i właśnie budowa CPK między innymi temu miała służyć, prawda? Nawet niemieckie media mówiły o tym wprost, że z jednej strony jest to zagrożenie dla niemieckich interesów, a z drugiej strony chwaliły ten pomysł tak gdzieś tam w jakimś sensie, że to jest wielka szansa na rozwój tej części Polski, prawda?
No wiesz,
To CPK mogło być czymś takim jak kiedyś w okresie międzywojennym
Gdynia na przykład, Centralny Okręg Przemysłowy.
Gdynia, czy tutaj Centralny Okręg Przemysłowy.
Mirek, to jak już jesteśmy w tych Niemczech, to jak patrzysz na siłę właśnie Polski na arenie międzynarodowej w związku ze spotkaniem, które zorganizował kanclerz Scholz?
Czy to spotkanie zorganizowane przez kanclerza Scholza pokazuje, wydaje mi się, dwie rzeczy. Rzecz pierwsza to jest taka, że te stosunki polsko-ukraińskie no, schłodziły się bardzo. Ja myślę, że gdyby prezydent Zełenski poprosił, czy zdecydował, czy zażądał wręcz, by przy tym stole negocjacyjnym była także strona polska, to pewnie Niemcy musieliby się na to zgodzić.
Ale jego też nie było. To się zebrali ci, którzy decydują.
Tak, ale ja mówię w kontekście szerszym, prawda?
Tak.
Że to ochłodzenie tych stosunków polsko-ukraińskich zostało dostrzeżone przez Niemcy, że w tej chwili Ukraina bardziej w Niemczech widzi tego partnera politycznego, który pomoże Ukrainie wejść do NATO i do Unii Europejskiej, pewnie w kolejności odwrotnej, czyli najpierw do Unii Europejskiej, potem NATO, chociaż to będzie droga bardzo długa.
Panie historyku, panie redaktorze, historyku szczególnie, panie historyku, ty wiesz o tym, że dla Ukraińców wrogami zawsze historycznymi to była Rosja i Polska, zaborcy, prawda? I to się po prostu wróciło. Poszło na normalne tory. Nie będziemy tutaj mówić o tej historii, o SS Galizien, bo to nie w tym rzecz.
No nie chcemy mówić tak.
Mnie chodzi o to, że spotkali się ci ważni, ci, którzy mają kreować, czy się ten konflikt skończy, czy będziemy go podtrzymywać, czy nie. I proszę bardzo, kanclerz Niemiec, premier Wielkiej Brytanii, prezydent Francji, prezydent Stanów Zjednoczonych, tam jeszcze premier Włoch była zaproszona, ale miała wypad na ichniejsze Malediwy albo coś takiego, nie przyjechała. A nasz król Europy gdzie był?
No to pokazuje,
Czy przyszły prezydent, tak jak chce minister spraw zagranicznych?
że ani premier Donald Tusk nie odgrywa tak dużej roli, jak niektórzy widzą jego rolę w Europie. No zresztą również nie został zaproszony prezydent Andrzej Duda, więc to pokazuje, że w ogóle Polska jako Polska, elity polityczne polskie, zarówno związane z nurtem konserwatywnym, jak i tym lewicowo-liberalnym, nie odgrywają istotnej roli w Europie.
No nie został.
I fakt właśnie, że żaden z naszych polityków nie został zaproszony, to jest z jednej strony pokłosie tego, co mówiłem, czyli tego ochłodzenia relacji polsko-ukraińskich, ale z drugiej strony no, jest dowodem na to, że nie odgrywamy istotnej roli. Oczywiście źle się bardzo stało, bo mówimy w kontekście bezpieczeństwa Europy, mowa była o bezpieczeństwie Europy. Nie da się mówić o bezpieczeństwie Europy bez udziału w tym Europy Wschodniej, czyli tej części, która jest tą flanką wschodnią NATO. To jest rzecz, która jest niezrozumiała, ale to też pokazuje, w jaki sposób mocarstwa zachodnie, bo tak trzeba mówić, rozgrywają tą Europę.
Tak. Oczywiście. Umówimy się na temat polityki zagranicznej, ale tak teraz trochę zaczepiłem o to, ponieważ trwa, że tak powiem, selekcja kandydatów na kandydatów na kandydatów na prezydenta RP. Ja się tak specjalnie zamotałem, bo ja nie wiem, czy słuchałeś Marka Sawickiego, dziedzic u Mazurka wspomnianego przez ciebie, dziedzic Sawic, nie?
Mhm. Tak, tak.
Który wręcz chciał się założyć, powiedział tak, że to nie Trzaskowski, to Sikorski będzie kandydatem koalicji na prezydenta.
A co więcej, powiedziałeś bardzo cenną uwagę, bo jak rozmawialiśmy kilka tygodni temu, to wydawało się, że jest pewniakiem Rafał Trzaskowski, jeśli chodzi o Platformę Obywatelską, Koalicję Obywatelską. Wydawało się, że najbliżej prezesowi Prawa i Sprawiedliwości do Mateusza Morawieckiego, że to najprawdopodobniej on będzie kandydatem. No a dzisiaj wiemy, że nic nie wiemy, bo w samym PiSie jest co najmniej 3, 4, może i 5 kandydatów. Prezes Jarosław Kaczyński mówi o prawyborach, czyli no, to wszystko może znacznie skomplikować sytuację. Tak samo jak i w samej Platformie wydaje mi się, że na dzisiaj mamy do czynienia z rywalizacją dwóch, a może trzech kandydatów. To jest Rafał Trzaskowski, to jest minister Radek Sikorski. No i ostatniego słowa nie powiedział Donald Tusk, bo wcale bym nie był pewny, czy Donald Tusk nie wystartuje. Znaczy inaczej, ja jestem przekonany, że jeżeli Donald Tusk dostanie badania, z których będzie jasno wynikało, że ma szansę zostać prezydentem, że wygra te wybory, to wystartuje.
No ale Mirek, on jest premierem.
On doskonale czyta nastroje społeczne, więc
100 obietnic tych różnych faktów, wiesz, ile z tego wyszło, ile nie wyszło.
no niewiele, no ale...
Wiesz, że kolejny kandydat na prezydenta, czyli Szymon Hołownia, na konwencji Trzeciej Drogi przepraszał za to, że się nie udało, nie? A zwróciłeś uwagę teraz...
No tak, bardzo popularne są w sieciach społecznościowych memy, między innymi jak lekarze dzwonią do Szymona Hołowni zapytać go o zdrowie.
Memy. Tak.
No ale to są te rzeczy, które politycy mówią.
Era Netflixa się skończyła. Netflixa w sensie Sejmflixa.
Tak, no to są rzeczy, które politycy bardzo często mówią. No zresztą pani minister Leszczyna, minister zdrowia też W programie właśnie u Mazurka mówiła, że jak Platforma dojdzie do władzy, to jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki problemy służby zdrowia znikną, one się nawarstwiają. To nie nawarstwiają się tylko przez Platformę, tylko dlatego, że przez 30 lat nikt nie miał pomysłu do końca na służbę zdrowia.
Ale Mirek, słuchaj, politycy nas lubią, nas społeczeństwo, chcą nas ucieszyć, nam od czasu do czasu jakiś dowcip opowiedzieć, nie?
Dokładnie.
Słuchaj, no bo mówiłeś tak, że z tej strony...
Nikt nie da ci więcej, jak polityk w czasie kampanii wyborczej.
Tak, <laughs> nikt ci tyle nie da, ile ja ci mogę obiecać.
<laughs> Obieca.
No dobrze, wspomniałeś o tym, że prezes tam te prawybory, z moich źródeł wynika, że to nie prezes wymyślił, to właśnie te frakcje, a jest ich też kilku, którzy chciałoby zostać prezydentem. Wspomniałeś o premierze Morawieckim, ale Tobiasz Bocheński też tam jest, ale też jest pokazywany prezes IPN-u Nawrocki, też
Prezes IPN-u Mariusz Błaszczak, który
Tak, tak. I wcale tam nie wynikało z tego, że trzeba robić prawybory, tym bardziej, że Prawo i Sprawiedliwość obiecało ogłosić kandydata 11 listopada. To już za chwilę. To kiedy te prawybory?
myślę, że nie ogłosi 11 listopada, że nie zostanie powtórzona ta sytuacja z 2015 roku, kiedy 14, przepraszam, gdzie rzeczywiście 11 listopada w Krakowie prezes Kaczyński ogłosił, że kandydatem prawicy na prezydenta będzie obecny włodarz, głowa państwa Andrzej Duda.
Mhm.
Myślę, że nie nastąpi 11 listopada. No, PiS ma problem, bo PiS nie ma dobrego kandydata na dzisiaj i każdy z tych, o których mówimy, ma pewne plusy, ale ma też i sporo minusów. Wydaje mi się, to jest moje zdanie, ja gdybym był prezesem Kaczyńskim, postawiłbym na prezesa IPN-u. Według mnie to jest osoba, która no nie jest uwikłana w rządzenie krajem. Nie ma tak w przypadku pana premiera Morawieckiego bardzo dużego elektoratu negatywnego. Ja bym postawił na pana Nawrockiego.
Ty byś postawił na Nawrockiego, ja mam innego faworyta, który jest mniej no, profesor Czarnek, to jest...
A chętnie poznam to nazwisko.
Tylko że wiesz, że ja patrzę na to pod tym kątem, ja się wcale wielkim nie dziwię, że oni się tak ociągają. No bo wcześniej pokazany kandydat szybciej się zużywa, nie? A jednak wybory dopiero będą no, w środku wiosny praktycznie, bo gdzieś tam w maju, prawda, prezydenckie.
Mhm. W maju, tak, tak.
Więc to jeszcze nie czas na to. A z drugiej strony każdy w naszym kraju wie, że główne starcie, czyli druga tura, to będzie starcie pomiędzy Koalicją Obywatelską a Prawem i Sprawiedliwością. Przy całym szacunku dla pana Mentzena, który gdzieś tam się ociera o 10%.
No to nie, bo to jest pytanie w tej chwili, to co ty mówisz, że to jest pytanie bardzo istotne.
No. Hmm.
Co zrobią wyborcy którzy nie będą głosować w pierwszej turze na kandydata PiSu i na kandydata koalicji. I teraz tak, jeżeli tym kandydatem będzie Nawrocki i wejdzie do drugiej tury, a wszystko na to wskazuje, że kandydat prawicy będzie w drugiej turze, to istnieje większe prawdopodobieństwo, że Konfederacja poprze kandydata prawicy PiSu, niż że poprze Morawieckiego czy Błaszczaka. I tu też partia polityczna, tutaj też prezes Kaczyński musi myśleć nie w kategoriach tylko pierwszej tury, ale generalnie wygrania wyborów, prawda?
Mhm.
Po tym wszystkim, jakie gorzkie słowa padają z ust polityków Konfederacji na temat właśnie Mateusza Morawieckiego czy pana ministra Błaszczaka, no trudno sobie wyobrazić, że tak jednoznacznie poprą. Ja nie wiem, czy poprą Nawrockiego, ale
I widzisz, Mirek, argumentujesz to, o co mnie zapytałeś. Otóż wyobraź sobie, że w Konfederacji, też z moich źródeł, w miarę potwierdzonych, no to takim największym szacunkiem cieszy się właśnie profesor Przemysław Czarnek, który wręcz tam mówi tak, że trzeba budować koalicję na prawo.
jest na pewno barwną postacią, świetnym retorem,
I skuteczną. Mm.
Nie wiem, czy nie jest zbyt skrajny. Nie wiem, czy ta skrajność profesora jest w stanie przekonać elektorat środka, ale...
No i widzisz, dotknąłeś tutaj takiej sytuacji, bo ci mądrzy ludzie w sztabach już, sztaby już pracują, drodzy Państwo, to nie jest tak, że oni tam czekają na to, kiedy, nie wiem, jeden z szefów, czyli Donald ogłosi, to cię wskazuje, czy drugi z szefów,
Mhm.
Jarosław, prezes, sztaby już pracują. I tam są takie przymiarki. Jeśli Trzaskowski z lewicy, no bo umówmy się, że koalicja to bardziej na lewo, chociaż tam Hołownia, ale Hołownia chce sobie sam zdobyć te 2 czy 3% w wyborach prezydenckich, bo tak mu jedzie na dół, nie? Zgadza się czy nie?
No, wiesz co, no, jeszcze rok temu, rok z hakiem był bardzo poważnym kandydatem do walki o drugą turę.
No.
Według mnie teraz nie ma najmniejszych szans.
No nie ma.
To nie wiem, czy to będzie 2-3%, chyba trochę go nie doszacowałeś, albo znaczy tak trochę ironicznie, cynicznie to powiedziałeś.
No i proszę ciebie.
Myślę, że na kilka procent.
Pamiętasz nasz człowiek z naszego regionu, premier Władysław Kosiniak-Kamysz. Fajny, sympatyczny polityk, nie? Taki do ludzi. No i pamiętasz, co było podczas poprzednich wyborów?
No tak, ale no mimo wszystko
No. No.
Hołownia może trochę tego elektoratu miejskiego wziąć.
Tak?
Chociaż no zobaczymy.
No zobaczymy.
No,
Ja myślę, że nie. Więc tu trzeba dopasować tych kontrkandydatów do głównej rozgrywki. Na pewno będzie to pasjonujące. Tak samo jak to, Mirek, o co chciałbym cię zapytać na finał. Wiesz, że zawsze mam te trzy pytania, które trzymam do swojego gościa. My się znamy, w związku z tym nie mówiłem ci złej, Mirek, to jest to pierwsze, drugie, ale to sobie specjalnie zachowałem, bo wiem, że będziesz teraz kombinował.
no słucham.
Jak mówią tam na wsi, <laughs> gdzieś tam dalej, jak koń pod górę. A pytanie brzmi, Że ja ciebie dostałeś taką propozycję od atrakcyjnych parlamentarzystek. I mówią tak: Mirek, słuchaj, chciałem cię zaprosić na kawę, to ma być środa, godzina 15, tak po obiedzie, a porozmawialibyśmy sobie, bo ty się znasz na tym, lubisz mnie, znamy się od kilku lat, o godzinie 15. I dostajesz drugi telefon i druga ci mówi to samo. Słuchaj, bo właśnie skończyłam te zajęcia, było jakieś tam spotkanie, narada. O 15, Mireczku, mógłbyś przyjść na kawę tam do, nie wiem, Tatrzańskiej czy do Bristolu. I słuchaj, jedna to jest Anna Pieczarka, druga Paulina Matysiak. Którą wybierasz?
<laughs> To jest szalenie trudne pytanie. Wiesz co, postarałbym się je obydwie zaprosić do jednej kawiarni. Ja o tej samej porze,
Nie, one chcą się z tobą spotkać.
ale nie wiedziałyby, więc ja bym próbował obydwie zaprosić.
Mówiłem, że będziesz kombinował. Aha.
Obydwie bardzo...
Mirek, z którą?
No, dobra. <laughs> No nie, no to w tej sytuacji jednak pani poseł Anna Pieczarka.
Dobrze. Czyli ta miłość do lewicowej <laughs> Pauliny Matysiak to jest taka tylko facebookowa.
Nie, ono to jest, to znaczy nie, mnie się bardzo podobała postawa pani poseł Pauliny Matysiak.
Państwo się dowiedzieli. No.
Chodzi mi o to, że tracąc członkostwo w Komisji Infrastruktury, nie wyrzekła się swoich przekonań co do tego, że budowa CPK i wiele pomysłów pisowskich na rozwój Polski wcale nie były, to nie były złe pomysły. Pani poseł, którą serdecznie pozdrawiamy, jeśli będzie kiedykolwiek oglądać ten program,
Pani poseł Aniu, ma pani takiego miłośnika, że nawet Paulina
straciła pani poseł Paulina straciła Komisję Infrastruktury, natomiast na pewno ta odwaga, to, że najprawdopodobniej nie będzie na liście Lewicy, ona kandydowała z partii Razem, ale ja myślę, że Prawo i Sprawiedliwość może otworzyć przed nią swoje listy.
nie ma szans. I wtedy będziesz miał dylemat, a na razie to jesteś patriotą lokalnym.
Tak.
Bardzo cenisz i szanujesz panią Annę Pieczarkę, jak również innych parlamentarzystów. Drodzy Państwo, ja sobie tak pomyślałem, że z Mirkiem będziemy się spotykać raz na jakiś czas, żeby obgadać takie sprawy, o których Polacy raz w kwartale.
Raz w kwartale, o tak. No na przykład.
Ale słuchaj, jak się pokażą już kandydaci, już nie kandydaci na kandydatów, tylko kandydaci na urząd prezydencki, to z kim ja o tym pogadam, jak nie z tobą, no?
No, czyli myślę, że w okolicach przełomu Starego i Nowego Roku.
Życzenia musisz telewizją złożyć <laughs> bożonarodzeniowe.
Czy to umawiamy się w takim wypadku, szanowni Państwo, przed Bożym Narodzeniem?
Dobrze, a moim gościem dzisiaj był Mirosław Kowalski, człowiek utalentowany, człowiek, który ma rozdarte serce pomiędzy Pauliną Matysiak a Anną Pieczarką, aczkolwiek ostatecznie wybrał Annę Pieczarkę i słusznie zrobił. Dziękuję Ci, Mirku, bardzo.
<laughs> Dzięki śliczne.
Sponsorem programu jest Galeria Tarnowia.